Żeby było troszkę lżej w Twoim życiu, to co możesz zrobić teraz? Możesz stracić zainteresowanie trudem. Możesz stracić zainteresowanie brakiem miłości, zdrowia, pieniędzy, posady, uznania. Każdym brakiem, jaki teraz odczuwasz, tak po prostu możesz stracić zainteresowanie. I ten brak zainteresowania sprawi przede wszystkim to, że już ci się zrobi lżej. Może akurat teraz jesteś w jakimś trudnym doświadczeniu, okolicznościach. Strać zainteresowanie tym, co trudne. I to nie znaczy, że trud od razu przeminie, ale na pewno będzie lżejszy, bo nie będziesz sobie dokoptowywał, nie będziesz sobie dokoptowywała ciężkich emocji, trudnych myśli, negatywnych myśli, paniki, strachu, paraliżu. Po prostu strać to zainteresowanie. Przekieruj uwagę, twój najpotężniejszy klucz na to, co chcesz, żeby się zadziało w twoim życiu. Czy to na uczucia, czy na pozytywne myśli, czy na pozytywną wizję, by sobie pomóc w trudnej sytuacji. Ale nie dokładaj sobie, bo co się ma zdarzyć, to się i tak zdarzy. A żeby sobie móc pomóc, to pozwól się życiu wydarzyć. Pozwól się poprowadzić bez zbędnego działania, które może jedynie spowolnić zakończenie się czegoś. Nie trzymaj się niczego, bo nie musisz. Spróbuj we wolności stracić zainteresowanie wszystkim tym, czego nie chcesz. A zobaczysz, jak wszystko samo, swobodnie, bez presji, nacisku się układa. Obserwuj, ciesz się tym, co możesz, póki co. I będzie wszystko dobrze, będzie wszystko wspaniale. Nie trzymaj się.
Starych schematów, które już do Ciebie nie pasują, uczuć, które dawno wygasły, myśli, przekonań, które już do Ciebie nie pasują. Po prostu pozwól im odejść. Racji, którą możesz mieć, nie musisz mieć. Pozwól bez tego filtru, bez tej nakładki, bez tej chęci porównania, oceniania, analizowania i przepowiadania, co jest lepsze, co jest gorsze. Spróbuj w spokoju popatrzeć, jak wszystko cudownie się układa, tracąc zainteresowanie tym, czego nie chcesz. Spróbuj. Tyle czule. Adriana.